Poznajmy bliżej samochody hybrydowe i hybrydy typu plug-in. Pomogą nam w tym najnowsze modele hybrydowe od Renault oraz specjalista Auto Reve, sprzedawca samochodów nowych Maciej Rogalski. Czy samochód hybrydowy ma akumulator?
Samochody hybrydowe mają standardowy akumulator. Służy on do zasilania w prąd niskonapięciowy takich elementów jak zamki, zegary, kontrolki czy system multimedialny.
Jakie są ogólne koszty użytkowania samochodu hybrydowego na przestrzeni kolejnych lat?
Koszty użytkowania naszych aut hybrydowych w czasie są niższe niż aut z napędem konwencjonalnym spalinowym. Jak już wspominałem, mniej wydajemy na przeglądy właśnie z powodu niższego zużycia chociażby elementów hamulcowych, czyli tarczy czy klocków. Oczywiście te koszty są niższe także poprzez niższe zużycie paliwa. Także po kilku latach nieco wyższa cena zakupu na pewno się zwróci.
Gdzie w samochodzie hybrydowym są baterie?
Baterie w naszych samochodach hybrydowych E-Tech znajdują się pod tylną kanapą.
Jaką żywotność mają baterie w samochodzie hybrydowym?
Na nasze hybrydy E-Tech producent daje gwarancję 8 lat lub 160 tysięcy kilometrów, w zależności co pierwsze nastąpi. Jednak z doświadczenia wiemy, tak jak w naszym nowym Zoe, elektrycznym modelu, sprawność akumulatora po 8 latach wynosi 85%.